Literatura fachowa powiada niepijącym alkoholikiem, tak czy o.
Tak.
A więc musi być motywacja. I ja nie wiem, jak, jak jest w Boguszowie-Gorcach, ale gdybyście pojechali do, do Janowic Wielkich albo do Dobroczyny, to, to najpierw będzie z wami przeprowadzona rozmowa i będą badać motywację. Jeśli będą mieli brak pewności, że niewłaściwa motywacja, po prostu nie przyjmą, bo jest kolejka, inni czekają.
Zgadza się.
O.
Właśnie, to żebyście wiedzieli, że, że, że miejsce w takim ośrodku to jest naprawdę... Słuchajcie, tutaj, tutaj jest po znajomości to załatwione.
Ja wiem, akurat, akurat to wiem, wiemy, wiemy.
Nie kręć tego. Tu jest po, po znajomości to załatwione, nie? Bo, bo, bo nie ma miejsca. Ludzie czekają po rok, po dwa. Wy macie to bardzo szybko, także uszanujcie to. I jeszcze jedną rzecz chciałbym, żebyście sobie wzięli głęboko do serca. To, co powiedział pastor, że my liczymy na was, że wy, wy przyjedziecie tutaj jako, jako ludzie, którzy będą pracować.
A my liczymy tutaj na wszystkich na duchowe wsparcie.
Mamy mało takich ludzi, którzy są wyrwani z, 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 z alkoholizmu, z bezdomności i naprawdę mocno na was liczymy. I jak przyjedziecie tutaj, to miejsce pracy macie zapewnione.
Jest takie słowo w Biblii, że żniwo wielkie, robotników mało i to jest prawda. Widzicie, co się dzieje? Przychodzą na ludzie, na grupę, kupę ludzi coraz więcej.
Przekonaniem, że, że Radek będzie miał lżej po, że po
Dokładnie, nie trzeba.
<laughs> Tego nie chciałem mówić, pastorze. <laughs>
Bo on chce się żenić, to już będzie mu trudniej wtedy.
Oj, będzie, będzie.
A my myślimy, że po prostu będziemy mieli tu...
Łamię to w imieniu Jezusa. Będzie łatwiej.
A my, myśl... A my myślimy, że po prostu będziemy mieli też duchowe wsparcie tutaj.
Amen.
No. No, wspominajcie w modlitwie nas tutaj,
Będziesz miał.
No na pewno my i będziemy wspominać i zawsze będzie trzeba.
żebyście jak przyjedziecie, żeby tutaj, żebyśmy albo mieli kupioną górę, albo budynek, prawda?
Albo budynek. Albo górę i budynek.
Albo górę i budynek, tak.
Gdybyśmy nie chcieli po prostu siebie zmienić, to byśmy się na to nie zgodzili.
Tak. Nie, byśmy się nie zgodzili. Ja po prostu powiem pastorowi w ten sposób. Przychodząc na pierwsze, Radek i Marcin jest świadkiem. Moje życie po prostu, no, tym, jak pierwszy raz ja przyszedłem, było odwrócone, całkowicie inaczej.
Tak.
Przyszedłem, ja powiedziałem Radek i mu swoją po prostu, no, historię, jak się znalazłem, że taki, do takiego stanu się doprowadziłem.
Tak.
Mówię, że jestem dziw, zszokowany, że po prostu przed obcymi ludźmi, których po prostu nie znałem, braci, sióstr, innych ludzi, którzy przyszli, że się otworzyłem, że powiedziałem to. I to jakoś we mnie po prostu taka ulga przyszła. Radek mówi, to zaprasza nas na nabożeństwo, na modlitwy. Przyszliśmy i po prostu, że tak powiem, moje serce, znaczy, no nie, w tym momencie jeszcze się tak nie, ale czułem po prostu, że jest jakaś moc, nie tylko, że osoby mogą pomóc, ale że jest Bóg, żeśmy otwiera, nie, że po prostu i dlatego postanowiłem.
Nie. Nie. Tak. Człowiek jest tylko narzędziem w ręku Pana Boga, to, to Chrystus nawraca.
Tak. Tak, ale jakbym w to nie uwierzył, pastorze, to...
Jest takie, takie opo, o, taka opowieść o, o Wesleyu, John Wesley taki, to chyba był który, siedemnasty czy osiemnasty wiek, taki kaznodzieja przebu-, o, przebudzeniowy angielski.
Koniec siedemnastego.
No i, i on też głosił no, wszystkim ludziom, prawda? I, i kiedyś szedł ulicą i widział, że, że leży na, na, na chodniku jakiś nietrzeźwy. Prawda? Dziękujemy za ludzi, więc tam spotkacie tych, którzy będą pracować w Boguszowie-Gorcach, no to, to patrzcie na nich jako, jako bezinteresownych sług. No i gdy z kolei tutaj w poniedziałki się spotykaliście, to myślę zauważyliście, że, że, że to, to z miłości. No, ludzie, że tak powiem, z różnej, prosimy bardzo, e, e, różnych profesji, o różnym wykształceniu, prawda? Ludzie, którzy poważne stanowiska w swojej pracy zawodowej pełnią, no, no, mają pragnienie być tutaj, żeby wam pomóc, prawda, żeby być razem z wami i tak dalej, i tak dalej.
Idę po to pismo, bo zapomnę.
No.